Witam w kolejnej odsłonie bibliotecznych polecajek. Tym razem mam dla Was fantastyczną książkę z wydawnictwa Bo Wiem, z naszej ulubionej serii z żurawiem. sto kwiatów Genki Kawamury. Ten autor jest znany jastrzębskim czytelnikom, ponieważ w naszej bibliotece znajdziecie jego książkę A gdyby tak ze świata zniknęły koty. O czym jest książka sto kwiatów? To jest niezwykle wzruszająca opowieść o rodzinnych relacjach, o relacjach między matką a synem. Pewnego dnia Izumi znajduje swoją matkę błąkającą się po, po mieście, nie pamiętającą, gdzie jest. To rozpoczyna cały proces zanikania pamięci. Izumi musi się swoją mamą opiekować, musi odbudowywać jej pamięć. Ten proces powoduje, że sam przypomina sobie swoje dzieciństwo, swoją młodość, skleja różne obrazy z dawnych lat. Poza tym odkrywa pewne tajemnice, pewne miejsca niedopowiedziane. To jest opowieść o tym, jak trudno opiekować się osobą, która boryka się z demencją, o tym, jak trudno rozmawiać o problemach, o tajemnicach i ile rzeczy zostawiamy przemilczanych za sobą. Bardzo polecam tę książkę, ponieważ napisana jest w sposób bardzo subtelny, pięknym językiem, a poza tym porusza bardzo ważne problemy, które, kto wie, mogą dotyczyć też i dotknąć też naszych bliskich. Serdecznie polecam sto kwiatów.